Jedną z pierwszych decyzji, które musisz podjąć, tworząc nowy projekt, jest to, jakiego modelu, modelu branchowania użyć. Ale jakie opcje są dostępne? Którą z tych opcji wybrać do mojego projektu? A może używasz już jednej z nich i zastanawiasz się nad zmianą? Na te i inne pytania postaram się Ci dzisiaj odpowiedzieć, więc zostań ze mną. Z tej strony Wojtek Szpunar z cloudgateway kropka p l, miejsca, w którym dzielimy się wiedzą zdobytą wie-, dzięki wie-, wieloletniej pracy jako deweloperzy i opsi. Jeżeli to Twoja pierwsza wizyta na tym kanale, to zapraszam do subskrybowania go i daj łapkę w górę, jeżeli spodoba Ci się to nagranie. Nie zapomnij też dołączyć do naszej grupy na Facebooku, jeśli masz ochotę porozmawiać na tematy związane z DevOps i tym podobne. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. Na dzień dzisiejszy mamy kilka sposobów branchowania, które są używane w codziennej pracy wielu organizacji. Nierzadko metody te łączone są ze sobą lub też używane na przemian. Mam tutaj na myśli gitflow, trunk, feature branches, release branches oraz fork. Zacznijmy od przedstawienia gitflow, dlatego że to, że do dzisiaj jest on używany bardzo często. A przynajmniej tak mi się wydaje, patrząc na ludzi z różnych or- innych organizacji oraz lata swojej pracy. Poziom skomplikowania tego modelu jest dość spory. Posiada on z góry ustalone nazwy branchów i musimy stosować się do procedury, która nierzadko sprawia dość problemów i kontrowersji. Tyle razy, ile używałem tego modelu, deweloperzy zazwyczaj przychodzili i pytali mnie, mnie, co mają teraz zrobić i jak popchnąć kod aplikacji przez piramidę wymagań. Jak już mówiłem, gitflow opiera się na wielu branchach i każdy z nich ma swoje przeznaczenie. Zaczynamy jak zawsze od mastera i następnie od razu tworzymy branch o nazwie development. Development, jak sama nazwa wskazuje, jest miejscem, w którym pracujemy na co dzień i to ten branch będzie służył nam jako źródło do wszystkich następnych kroków. Gdy deweloper zaczyna pracę nad nową funkcją lub rozszerzeniem, musi stworzyć nowego brancha z przedrostkiem feature. Na tym branchu wykonuje pracę aż do momentu, gdy kod jest gotowy do zintegrowania do naszego głównego brancha roboczego, jakim jest development. Gdy kod jest gotowy, branch ten następnie jest merge'owany do brancha roboczego, gdzie nasz system integracji zaczyna testowanie naszego kodu i nierzadko automatycznie wdraża go na system deweloperski.
W ten sposób pracujemy aż do momentu, gdy chcemy wydać nasze oprogramowanie na systemy produkcyjne. W tym momencie tworzymy brancha typu release z naszego brancha roboczego, na którym zaczynamy przygotowywać kod do wdrożenia na system produkcyjny. Mówię tutaj o testowaniu naszej aplikacji, gdzie zespół Q A wykonuje masę testów i jeżeli znajdą błąd w aplikacji, to zespół deweloperów tworzy brancha typu bug z naszego release'a i naprawia go, po czym następuje merge'owanie do naszego release brancha. Ta procedura jest powtarzana aż do momentu, gdy nasz zespół Q A jest zadowolony i możemy taki kod wydać na produkcję. Gdy zapadnie decyzja o wdrożeniu na system produkcyjny, kod z naszego brancha release zostaje zmerge'owany do brancha master oraz development, tak aby wprowadzane zmiany nie zostały utracone w następnej iteracji. Należy wspomnieć o tym, że development nigdy nie staje i zespół ciągle dodaje nowe funkcje i integruje nowe zmiany do brancha development. Pogubiłeś się? Sądzę, że tak, ale to nie jest Twoja wina. Jest on dość skomplikowany, zagmatwany i wymaga sporo pracy przy utrzymaniu samego procesu. Gdy zobaczysz, że w danej firmie szukają release managera, to możesz być prawie pewny lub pewna, że używają oni GitFlow jako swojego modelu branchowania. Przejdźmy teraz do opisu modelu trunk. Trunk jest bardzo prostym modelem, bo zawiera tylko jeden branch. Nie możesz tworzyć żadnych innych branchy i wszystkie zmiany w kodzie od razu lądują do kodu produkcyjnego. Chociaż jest on dość prosty w budowie, to jego implementacja jest dość trudna i skomplikowana. Dlaczego? Dlatego, że wymaga on bardzo wysokiej dyscypliny programistów oraz naprawdę dobrego systemu C I C D. Pomyśl, że masz w teamie dziesięciu programistów na, na różnym poziomie umiejętności. Każdy z nich może wrzucić kod do naszego repozytorium, który ląduje automatycznie w produkcji. Jeżeli programista popełni błąd, to konsekwencje tego mogą być opłakane. Z tego powodu ten model sprawdza się, gdy mamy wdrożony prawdziwy agile i wykorzystujemy metodyki jak pair programming, test-driven development i tak dalej. Kod musi posiadać testy na wysokim poziomie i używać w pełni automatycznego C I C D, który będzie w stanie wyłapać problemy i nie pozwolić, aby takowe wylądowały na naszym systemie produkcyjnym. Zaletą tutaj jest prawdziwy continuous deployment, głównie dzięki temu, że wszystkie zmiany lądują od razu w głównym produkcyjnym branchu i mogą być w miarę szybko wdrożone na systemy.
Następnymi zaletami są brak problemu z konfliktami przy merge'owaniu oraz to, że deweloper ciągle pracuje nad najświeższą możliwą wersją kodu. Oczywiście pod warunkiem, że kod, kod jest merge'owany w przedziale minut lub, minut lub, minut lub godzin zamiast dni czy tygodni. Feature Branches jest pochodną trunka, z tą różnicą, że gdy tworzymy jakąś nową usługę, to po prostu tworzymy feature brancha z naszego głównego brancha i po zakończeniu merge'ujemy naszą pracę do głównego kodu. Zaletą takiego podejścia jest to, że kod, który jest pisany przez programistę, może być najpierw przejrzany i zaaprobowany przez innego programistę. Ten typ branchowania jest również troszeczkę łatwiejszy do zaimplementowania, dlatego że możemy wykonać peer review oraz użyć wielorakich testów na tym branchu i jeśli coś pójdzie nie tak, to po prostu naprawimy to na tym branchu, bo zmiana jeszcze nie trafiła na nasze systemy produkcyjne. Problemem są tutaj konflikty podczas merge'owania. To znaczy, jeżeli kod jest rozwijany przez wielu programistów, to mamy dużą szansę, że, że ktoś po prostu zmienia te same linie kodu i zaczynają się problemy. Rozwiązaniem tego jest dbanie o to, aby feature branche były integrowane bardzo szybko do głównego kodu oraz zasięg prac był niewielki. Kolejną metodą jest Release Branches. Tutaj programiści pracują nad kodem specyficznym dla danej wersji oprogramowania. To znaczy, mamy założone, że w tej wersji oprogramowania będą znajmować, będą znajdować się takie, a nie inne funkcje wraz z jakimiś poprawkami. Gdy zaczynamy pracę nad daną wersją, to tworzymy nowego release brancha z naszego mastera i piszemy kod oraz integrujemy go właśnie z tym branchem. Oczywiście co jakiś czas musimy zsynchronizować kod z naszym branchem głównym i tu zaczyna się problem z konfliktami. Dlaczego? Bo zazwyczaj mamy kilka takich release branchów jednocześnie i pracują nad nim różne zespoły programistów. Konflikty są praktycznie nieuniknione. Drugą opcją w tej metodzie jest to, że programiści ciągle pracują na masterze, a w momencie, gdy biznes zdecyduje się na wydanie oprogramowania, to po prostu tworzy się release branch z wybranego produktu. Nie sądzę, że jeszcze ktoś używa pierwszej opcji, bo wiąże się to nie, z nie lada problemami podczas integracji kodu z masterem. Drugą opcją jest czasami, druga opcja jest czasami przydatna, gdy na przykład mamy kilka wersji oprogramowania, które musimy utrzymywać. Przykładami tutaj byłyby kernel Linuxa oraz Kubernetes.
Ostatnią metodą jest forkowanie całego repozytorium. Jest to domyślna opcja w GitHubie i jeżeli chcesz dodać jakiś nowy kod do czyjegoś repozytorium, to na pewno się z nią spotkasz. Praktycznie wszystkie projekty na open source dostępne na GitHubie używają tej metody. Wygląda ona podobnie do metody Feature Branches, z tą różnicą, że nie tworzymy nowego brancha, tylko całe nowe repozytorium. Daje nam, te op- daje nam to opcję odbicia od, orygina- od oryginalnego kodu i stworzenie własnej wersji. Czasami jest tak, że właściciel kodu nie pozwoli Ci na pewne zmiany czy dodatki, wtedy po prostu tworzysz sobie kopię kodu na swoim własnym repozytorium i masz nad nim pełną kontrolę. Z drugiej strony możesz również zintegrować swój kod z głównym repozytorium dzięki pull requestom, które tworzone są pomiędzy obydwoma repozytoriami. Jak już wspomniałem na początku, to do dzisiaj dość sporo ludzi wciąż używa GitFlowa, chociaż jest on chyba jednym z najbardziej problematycznych podejść do branchowania. Sądzę, że dużo korporacji, które są na rynku od dobrych kilku lat, wciąż, wciąż kurczowo trzyma się tej metody po prostu z przyzwyczajenia, albo dlatego, że mamy ludzi, którzy pracują na stanowisku Release Manager, którego zadaniem jest zarządzanie tym skomplikowanym procesem. Osobiście najczęściej używam metody Feature Branches do kodu mojej infrastruktury, dlatego że daje mi on opcję, gdzie każda zmiana musi być zatwierdzona i sprawdzona przez jedną lub więcej osób. Gdy pracuję w mniejszym zespole, składającym się z dwóch czy czterech ludzi, to czasami używam tego, to czasami używam też samego trunka, dlatego że praca z feature branchami tworzy program, problemy z integracją kodu. Często zdarza mi się, zdarzają mi się problemy na przykład z kodem Terraforma, gdzie równocześnie z kolegą pracujemy nad, załóżmy, kodem klastra Kubernetes na dwóch oddzielnych branchach i musimy zmienić tą samą część klastra. Zdarza się też, że pracujemy nad jednym klastrem w tym samym czasie i uruchomienie kodu powoduje skasowanie zmian wykonanych przez mojego kolegę z zespołu. Jakich, jakich metod branchowania używasz w swojej codziennej pracy? Może masz ochotę podzielić się problemami, które występują w każdej z tych metod. Sądzę, że mogłaby być to dość ciekawa dyskusja. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to nie zapomnij dać łapkę w górę oraz zasubskrybować nasz kanał, aby dostać powiadomienie o nowych odcinkach. Nie zapomnij też dołączyć do naszej grupy na Facebooku, jeśli, jeśli masz ochotę porozmawiać na tematy związane z DevOps i tym podobne. A tymczasem żegnam się i do usłyszenia w następnym odcinku.